Cieszymy się, oczywiście, że się cieszymy. Natomiast jest w nas, w każdym z nas coś, taka natura prawdziwego sportowca. Jeżeli przegrywa się ostatni mecz, no to czuje się lekki niedosyt, ale patrząc teraz z perspektywy na cały ten turniej, na to, jaką drogę w nim przeszliśmy, jak był wymagający, jak to trzylecie po Tokio było wymagające, to myślę, że to jest jeden z największych sukcesów nie tylko moich, nie tylko tych chłopaków, ale w ogóle w historii siatkówki czy w historii polskiego sportu.
Jaki to był dla ciebie ten turniej?
Był bardzo wyczerpujący pod względem mentalnym, pod względem takiego napięcia towarzyszącego tym rozgrywkom. Stał na bardzo wysokim poziomie, nie mieliśmy nawet jednego meczu, który może poza tym pierwszym, ale to był też mecz otwarcia, gdzie to napięcie jest zawsze dużo większe. Nie mieliśmy takiej chwili wytchnienia, czy meczu z wytchnienia. Cały czas podróżowaliśmy od jednego thrillera do drugiego, po drodze przełamując klątwę i Słowenii, ćwierćfinału ze Słowenią i ćwierćfinału na igrzyskach i jeszcze jakiekolwiek inne tam klątwy nie wymyślaliście wy przez te parę dziesiąt poprzednich lat. Więc dużo napięcia, dużo stresu, teraz nas to troszeczkę zeszło i widzę, że już jest w chłopakach trochę więcej radości.
A przed tobą jakie plany na najbliższe dni, może tygodnie?
Najbliższe dni, najbliższy dzień, dwa pewnie spędzimy na jakichś aktywnościach obowiązkowych w stosunku do ludzi, którzy nas wspierali, którzy nas sponsorowali, którzy wspierają generalnie naszą dyscyplinę PKOL i Polski Związek Piłki Siatkowej. A później no myślę, że zasłużone wakacje. Trener mój klubowy, mimo bycia w euforii <laughs> po zdobyciu złotego medalu, to jednak oczekuję zaraz niedługo na już stawiających się w klubie.
Bartku, bardzo ci dziękuję za tę rozmowę i dziękuję za to, że to przywieźliście. Dobra robota, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, bardzo mi miło.
Ta decyzja o rezygnacji z gry w reprezentacji jest nieodwoływalna?
A kto panu tak powiedział?
No tak pytam.
No nie, pan powiedział jakieś stwierdzenie, które nie miało w ogóle miejsca.
Czyli nie, to nieprawda jest to, co słyszeliśmy. To nie, nie, no nie mówię, że z pana ust.
Czy padło takie coś z moich ust? No to nie, no to
Ja dopytam, czy w ogóle w twojej głowie pojawił się taki pomysł zakończenia kariery?
w tej chwili nie, naprawdę nie myślę o tym. Ja wiem, że ciężko sobie to może wyobrazić, ale naprawdę chciałbym się tym delektować, chciałbym się cieszyć tym, co tu i teraz, a to, co za miesiąc, to co za dwa, trzy, a to, co na końcu sezonu ligowego, kiedy pojawiają się powołania, to jeszcze bardzo, bardzo daleko przed nami, ale też jeżeli I apeluję do wszystkich, że raczej nie spodziewajcie się jakichś wielkich ogłoszeń.
Przeszło ci to przez myśl?
Nie, poza tym naprawdę kadra z roku na rok staje się coraz mocniejsza, coraz bardziej elitarna, coraz trudniej się do niej dostać na każdej pozycji, więc też myślę, że muszę się zmierzyć z tym, że pewnie będą lepsi kandydaci.
Czy jest pan spełnionym sportowcem po zdobyciu tego medalu?
Nie, bo spełnieni sportowcy przechodzą na emeryturę.
Jeszcze ja ciebie zapytam, bo rozmawiałem z Kubą Kochanowskim i pytałem Kubę właśnie odnośnie tej waszej walki, jeden za jednego, wszyscy za wszystkich, chociażby Grzesiu Łomacz, który wchodzi z ławki i pokazuje, że potrafi grać i ciągnąć się tą reprezentację za uszy i chociażby ten mecz ze Stanami pokazał, że wy jesteście stworzeni do tego, do wygrywania i że każdy tutaj pójdzie za siebie w bój.
I też, żeby to dobrze wybrzmiało, to nie dzieje się z dnia na dzień. To, że Grzesiek wszedł w najważniejszym momencie tego turnieju i stanął na wysokości zadania, kiedy Marcin już oddał zdrowie na parkiecie, ale też w momencie, kiedy nam nie szło, to świadczy tylko i wyłącznie o tym, że przez te kilkanaście lat, jak znam Grześka, przygotowywał się do tego momentu i kiedy zaczynaliśmy grać w siatkówkę w kadrach juniorskich, już wtedy widać było, że to jest gościu z potencjałem, z ambicjami i teraz cieszę się, że przyszedł taki moment, kiedy cała Polska i nie cała Polska, ale cały świat to zobaczył.
Kibice mówią, że dla was nie jesteście srebrni, tylko dla nich jesteście złoci. Właśnie, czy ten medal dla ciebie, Bartku, jest złoty?
Nie, jest srebrny, oczywiście, że nie jest złoty. Bardzo doceniamy takie miłe słowa, miłe gesty ze strony kibiców, ale ten medal zamieni się w złoty w Los Angeles i mogę to już stwierdzić naprawdę z pewnością. Wszystkie klątwy zostały przełamane, teraz tylko podnieść trochę swój poziom i myślę, że dla większości z tej ekipy jest to do zrobienia.